Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcineczku. W dzisiejszym, jak obiecałem, <laughs> mamy już tutaj sprzęta wciągniętego i zaczynamy projekt Turbo sto czterdzieści. Jakie plany mamy co do tego projektu, jak to będzie przebiegać, wszystko macie w poprzednim odcinku, więc zapraszam. No i oczywiście będziemy szli po całości, po bandzie, ile się da do ładowania, tyle będziemy ładować, ile się da paliwa, tyle będziemy ładować. W tym projekcie nie skupiamy się na oszczędnościach paliwowych. Co do części, no to muszę troszeczkę uważać, ze względu takiego, że budżet mam ograniczony. Ogólnie tutaj praktycznie wszystko <laughs> jest do wywalenia po pożarze. Linki, nie linki, jakieś kurde, nawet przewód, przewód hamulcowy przedni, pompka hamulcowa przednia. O dziwo amortyzator tylny jeszcze będzie dobry, bo ja go tam robiłem, jeszcze coś z niego będzie. Koła są pordzewiałe, może je trochę przeczyszczę, trochę prysnę jakoś farbą, ale docelowo będziemy zakładać jakieś aluminiowe. Obie przednie lagi zostały wylane, za długo to w temperaturze było, przejęły szybko temperaturę, olej się przygotował, no i obydwie lagi puściły. No i co najgorsze, no to trzeba się będzie zabrać za silnik. Niestety jest też troszeczkę przyjarany, przez to kurde troszeczkę to szkaradnie wygląda. Nie wiem, czy to malować, czy nie. No teoretycznie jak to wymaluję, no to będzie łapać jeszcze wyższe temperatury, co nie będzie za korzystne. Oczywiście wiadomo, zamontuję tym razem chłodnicę, bo wcześniej chłodnicy oleju nie było żadnej. No mam teraz możliwości, no to jakoś się ją tam wpasuje. Oczywiście będzie rozebrany do ostatniej śrubki, wszystko w środku wymyte, co jest pouszkodzane, to się powymienia, bo ostatnio tylko robiłem głowicę, nie rozpławiałem tego silnika, a teraz jak już będziemy tutaj dość ostro to testować, no to pasuje już, żeby to <laughs> było tak, jak ma być, żeby nie okazało się, że się w środku coś rozleci i przez to znowu projekt stanie na kolejne trzy lata. A co do samego gaźnika, to cały czas się zastanawiam, nie wiem jeszcze do końca, jaki gaźnik do tego projektu tutaj wykorzystam, przez co będę musiał, będę zmuszony troszeczkę tutaj pokombinować. Więc jak widzicie, plany są spoko, <laughs> ale jak to wyjdzie, to zobaczymy. Jak rozbierzemy ramę, wyciągniemy silnik, silnik też się też zostanie rozebrany, pozamawiam wszystko, tak żeby to dość szybko poszło, sprawnie.
No dobra, silnik mamy na stole. Ogólnie góra tutaj widzę, że po zaworze wydechowym, że nie przepuszczała, ale to jeszcze i tak rozbierzemy, ocenię, powymieniam co trzeba, bo niestety na karterach dołu w ogóle nie robiłem i na karterach delikatnie tam widzę, że przepuszcza.
No i rozebrane. Jak widzicie, część części leży tu, a druga część na tej kupie. Co mi teraz zostało? Diagnoza, sprawdzanie, weryfikacja części. No i zamawiamy, czego brakuje, co jest zużyte. No więc będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Silnik mamy rozebrany. Częściowo ramę mamy też rozebraną. Troszeczkę pójdę po kieszeni. Niestety, przez to, że się motor przyjarał. Dużo części też mam używanych, dobrych używanych, więc pozakładamy, czyli jakieś tu plasticzki, jakieś siedzenie, czy coś w tym stylu, jakiś zbiornik. Oczywiście zbiornik będzie robiony metalowy, ale taki na sztukę, żeby się plastiki go trzymały. Będziemy działać, nie? Nie przedłużam za bardzo już więcej, no bo <laughs> nie będę Was niepotrzebnie zanudzał. No ja uciekam, biorę się dalej do roboty, więc do następnego, trzymajcie się, na razie, hej!